W najbliższą sobotę po raz kolejny ulicami Gorzowa przejdzie Marsz Rodzinny dla Trzeźwości. W naszym mieście odbędzie się już po raz czwarty. Jego inicjatorem jest Stowarzyszenie Pomocy Bliźniemu imienia Brata Krystyna. Tradycyjnie podczas marszu zostanie poruszony temat uzależnień, głównie od alkoholu.
Chcemy właśnie budzić świadomość tego, że warto coś robić i trzeba coś robić. Właśnie pokażemy zagrożenia, jakie są aktualne, także nowe zagrożenia w Gorzowie. No, chcemy pokazać właśnie takie świadectwa, że to jednak coś daje. No i chcemy zwrócić się właśnie także do, żeby po, powiększyć szeregi tych, którzy właśnie angażują się, którzy, także o, o, chcemy zwrócić się do przedstawicieli władz, chcemy zwrócić się też do młodych, dlatego że właśnie, żeby nie przegrali miłości, nie? A przecież nietrzeźwość nie idzie w parze z miłością, nie?
Podczas konferencji Augustyn Wiernicki podkreślał to, że problem uzależnień ciągle wzrasta, o czym świadczą liczne statystyki. Stwierdził, że najgorsze jest to, że coraz młodsze osoby sięgają po dopalacze i piwo.
Taki marsz ma wzbudzić jakąś refleksję, że coś się złego dzieje. Bo jeżeli idzie marsz, ludzie na jakiś temat mówią, w dodatku jest to tak zorganizowane, to znaczy, że coś, o coś chodzi. I my chcemy powiedzieć tym marszem, po prostu jest problem. Jest problem pijaństwa, wzrasta spożycie alkoholu, marnujemy pieniądze na alkohol zamiast na coś innego. Nasze dzieci zaczynają pić, młodzież tak samo, coraz większe spożycie. Problem mamy z młodzieżą, z dziećmi. To ma powiedzieć marsz. Ma, ma, ma nas jakby ten marsz ma nas skierować no, w tym naszym myśleniem życiowym, właśnie w tym kierunku. Coś się złego dzieje, jeżeli chodzi o spożycie alkoholu.
Kazimiera Dudka, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku jest członkiem Al-Anon jako współuzależniona, twierdzi, że taki marsz otwiera świadomość ludziom, którzy mają problemy z wszelkimi używkami.
To są takie jakby dożynki, to coś, co dojrzewa. Przez cały rok człowiek pracuje, modli się, rozmawia, pomaga ludziom, spotyka się z tymi osobami, które potrzebują właśnie tej rozmowy. Ale to są takie bardzo mm, tajemnicze jakby, anonimowo. A tutaj mogę otwarcie iść marszem i jakby powiedzieć, ludzie, jest nadzieja. Warto, warto iść, warto się spotykać. Daje to odwagę dla tych, które po prostu nie mogą się jeszcze zebrać, co z tym zrobić.
Czwarty marsz rodzinny dla trzeźwości wyruszy w sobotę o godzinie szesnastej spod pomnika Jana Pawła drugiego na Górczynie. Uczestnicy przejdą przez ulicę Biskupa Wilhelma Pluty, Górczyńską, Piłsudskiego, Walczaka, Jagiełły, Dzieci Wrzesińskich i Sikorskiego. Marsz zakończy się o osiemnastej mszą świętą w katedrze. Tam zostaną wręczone odznaczenia dla tych najbardziej zasłużonych w działalności na rzecz trzeźwości.